Siemka Demka, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Albiończyka. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pierwszym z serii update'ów. Serii, bo będą co sezon, tak jak zapowiedzieli. Tak robią. Więc co sezon będziemy dostawali jakiś update, mniejszy bądź większy, ale będzie ukierunkowany na nie wszystkich graczy, ale tylko jakieś konkretne grupy. Właśnie, nie będzie takich gigantycznych już, tylko będą po prostu, o, teraz zajmiemy się na przykład gildiami właśnie w tym sezonie. I tutaj mamy update dotyczący terytoriów, o którym już troszkę tam wspominałem. Terytoria będą miały teraz surową energię, która będzie się przekształcała w wyssaną energię, ale będzie można cały czas najechać na te terytoria, w sensie cały czas, w określonych timerach. I teraz będziemy mieli coś takiego jak magazyn energii i ten magazyn energii może zostać okradziony. Oczywiście w tych timerach, w których jest teren aktywny. I będziemy mieli tutaj możliwość przechwycenia pięćdziesiąt procent przech-, przechowywanej energii, która zostaje skradziona w formie takich rdzeni. I te rdzenie w ciągu pół godziny trzeba zanieść na swoje terytorium, inaczej po prostu przepadają. Tak. I wracają po prostu do pierwotnego terytorium. No dobra. Teraz będzie coś takiego, że jako, że każdy najazd musi mieć miejsce podczas czasu aktywności terytorium, więc nie możecie cały czas atakować tych terytorium jak dotychczas, że w dowolnym momencie mogliście magów atakować, tylko będzie to w timerach i te timery będą powodowały na to, że po prostu będzie mogła się zebrać obrona tych korów, nie? Tych rdzeni, tej energii, ale też będzie więcej tych timerów, więc te siły nie będą takie duże, że nie będzie jednego timeru na dzień, że po prostu zbiera się gildę i broni terytorium, tylko będzie na przykład kilka tych i przez to będzie można właśnie tak o jakiejś na przykład późnej godzinie albo godzinie, gdzie wiem, że gildia śpi, jednak spróbować im te kory wykraść. No. Tak to mniej więcej ma działać. Tak samo ataki, czy, czy wypowiedzenie, czy sam atak już. Wszystko, wszystkie te aktywności będą się odbywać tylko i wyłącznie w godzinach na to przeznaczonych, więc nie będzie żadnego zaskoczenia, że ktoś tam wypowiada jakiś atak na, na drugą nad ranem, bo będziemy wiedzieli, że tylko w tych timerach może się to odbyć. No właśnie. I teraz co nam daje ta wyssana energia? No, opłaca się nam ją przechowywać, dlatego że po prostu ona będzie generować, ta surowa będzie generować wyssaną energię i będzie nam jeszcze produkować punkty sezonowe. No dobra, no to Wiemy, że warto trzymać energię, warto je bronić po prostu i dzięki temu, że będzie kilka tych timerów, tutaj duże pole do popisu będą miały po prostu small scale i to bardzo aktywne. No dobra, z jednej strony wiemy, że bronimy, z drugiej strony wiemy, że chcemy ukraść, ale to nie wszystko. Mamy tutaj jeszcze kompletne ukierunkowanie na to, żeby gildie, które posiadają więcej terytoriów, zbliżały się jednak do środka mapy, a te zewnętrzne mapy bliżej portali zostawiały mniejszym gildiom. Terytoria znajdujące się bliżej miast portalowych mają wyższy koszt, czyli po prostu bliżej środka, bliżej tego Avalonu, tak jakby na środku, to wewnętrzny pierścień ma bardzo małe koszty terytorialne, a zewnętrzny, czyli bliżej miast, będzie miał większy. No i teraz jeśli przekroczymy piętnaście punktów jakiegoś tam kosztu właśnie tych terytoriów, to będziemy mieli utratę wyssanej energii. A gdy, znaczy no nie całkowitą, nie, ale tam pewnie jakoś częściowo, a gdy przekroczony zostanie koszt dwudziestu pięciu, no to wszyscy członkowie otrzymują kary w srebrze i sławie. To bardzo niekorzystna sprawa jest, słuchajcie. W ten sposób duże gildie, które chcą zdominować zewnętrzny pierścień rubieży, będą ukarane i zachęcane do rywalizacji bliżej środka. No i właśnie, i w ten sam sposób mniejsze gildie będą miały bliżej miast te swoje tereny, będzie im to łatwiej utrzymać, bo duże nie będą się tym interesowały, no i będą mogły swoje small scale prowadzić. Ktoś będzie im przecież tą energię też chciał wykraść. No dobra, no to wydaje się to całkiem rozsądne i całkiem fajne. Wiecie, jeśli duża gildia chce mieć na przykład dwa terytoria blisko miasta, też pewnie będzie mogła, ale nie będzie jej się opłacać, bo raczej duże gildie celują w mapy wyższe. No dobra, wyssana energia i punkty sezonowe generowane są przez terytoria od teraz mają większy nacisk w kierunku środka rubieży, czyli będziemy więcej punktów sezonowych oczywiście zdobywać bliżej środka na wyższych tierach mapy, ale jeszcze ten przelicznik będzie większy w stosunku do tych zewnętrznych. I koszty ataku na terytoria rosną wraz z poziomem jakości regionu i poziomem wieży. Terytoria rozpoczynają sezon z pewną ilością przechowywanej energii, zależną od poziomu jakości regionu. I teraz jeszcze w momencie, kiedy przejmujemy terytorium, poddajemy, nie zmniejsza to przechowywanej energii. Na końcu każdego sezonu ma miejsce czwarty, ostateczny dzień inwazji, to jest ciekawe, kiedy całość przechowywanej energii jest wypłacana jako punkty sezonowe. Pozostałe dni inwazji nie wypłacają przechowywanej energii. No i jak sami widzicie, podsumowując ten krótki tutaj wywód, Czyli tak, duże gildie będą miały bardzo duży nacisk, żeby bliżej środka mapy, oczywiście czarnych, zdobywać tereny, bo nie będzie im się zwyczajnie ani ze względu na punkty, ani ze względu na te właśnie dodatkowe kary, nie będzie im się opłacało bliżej miast trzymać swoich terytoriów. Dodatkowo będą timery, które będą jednocześnie pozwalały budować obronę, bo będziemy wiedzieli, w jakich timerach mogą nas atakować chociażby naszą energię, ale z drugiej strony będzie ich kilka, więc będzie można mniejszymi siłami próbować jakiejś większej gildii coś tam skubnąć, bo na przykład właśnie będą spali. I do tego jeszcze spowoduje to wszystko tyle, że mniejsze gildie też będą mogły walczyć o te terytoria bliżej miast, co spowoduje, że będą mogły sobie pograć taki small scale swój. I to mi się bardzo podoba. To, to jest zawsze spoko, jeśli jest te miejsce właśnie dla tych mniejszych gildii, żeby ten small scale mogły sobie pograć, to wtedy naprawdę jest pięknie. <laughs> No sami zresztą zobaczycie, jak sobie dołączycie do takiej gildii. No, chociaż oczywiście w tych mniejszych gildiach pewnie będzie też spinka o to, żeby pilnować tych terytoriów, żeby tej jednak wyssanej energii nam nie nakradli, ale to już wiecie, swoją drogą. No dobra, no to w takim razie dzięki, że wpadliście dzisiaj, trzymajcie się i napiszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o całym tym nowym sezonie gildii. Czy to wam się podoba, czy kryształowe bronie do was przemawiają, czy te skrzynki za ten postęp waszej gildii też do was w jakiś sposób przemawiają. Pamiętajcie też, że ym, jeśli mamy wyssaną energię, dużo tej wyssanej energii tam produkujemy sobie, to też będą się nam produkować punkty potęgi, którą dziennie będziecie mogli odbierać, więc dla mniejszych gildii, no spoko, żeby coś takiego mieć. No nic. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Następnego.